No ta rozrywkowość się dla y, mojego dziadka Nowickiego dość skończyła dość pechowo. Dlaczego? Dlatego, że gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, no to y, dziadek Piórek zadzwonił do swojego, jakbyśmy to dziś powiedzieli, kumpla, czyli generała von Beselera. Słuchaj, weź tego mojego zięcia na adiutanta, żeby nie poszedł na front. No i on został adiutantem generała Beselera, który był potem gubernatorem Warszawy. No i dalej prowadzili razem teraz z panem generałem dość wesołe życie, co się skończyło niestety zarażeniem syfilizmem. Także to... Nie wiem, czy von Beseler też dostał, ale dostał tego, też się zaraził, czy nie. No w każdym razie te wesołe warszawskie igraszki skończyły się dla nich e, no dość przykro. I on po wojnie został, zaraz jak były te sprawy Rady Regencyjnej i tak dalej, no to on prowadził większość pertraktacji Beselera z Radą Regencyjną, bo Beseler to tam za wiele się tym nie zajmował, bo to był podobno też bardzo rozrywkowy człowiek. Także on prowadził głównie te rozmowy. No, później jak przyszedł, Rada Regencyjna oddała władzę Piłsudskiemu, no to on został pierwszym dyrektorem polskiego monopolu spirytusowego. Ale przedtem jeszcze pracował w dwudziestym roku jako, pracował w tak zwanym oddziale drugim Sztabu Generalnego, krótko, głównie na temat, tylko że nie interesował go wschodni, tylko zachodni ten teren, jako że był przecież pruskim oficerem. No i ten dziadek Nowicki wrócił wtedy, znaczy e, już nie dawał rady jako na tym stanowisku tego dyrektora. Wrócił tu do Bydgoszczy, był jednym z pierwszych trzech polskich adwokatów w Bydgoszczy. Skończył, znaczy, ale ta choroba zaczęła strasznie go. Tego, najpierw go przeniósł się z powrotem do Silna, stąd Jastrzębski, jak pisał historię Silna, mówi, cholera, w takiej małej wsi adwokat, nie? Skąd ten adwokat? No to była to niestety to ta sprawa. No i pojechał gdzieś, w końcu go wysłano do Wejherowa, do takiego lepszego przytułku, powiedzmy, tam zmarł biedak. No, w międzyczasie miał dwie córki, moją matkę Jadwigę i Zofię, późniejszą żonę Tur- Turwidową.